Siemano, piąteczka, dobrze, jest moc. Siema, ale pogramy, co? Jest forma?
A jak?
Do ciasta. <laughs> Karolku, ja już z rok nie grałem. Rok. Rozumiesz?
Spokój, ja też.
Dobrze, dobrze będzie. Masz bęgaj? Mamy bęgaj, panowie?
A jak?
Dobra, panowie, to jest turniej, zabawa, tak? Nie podpalamy się, bez spiny, na luzie, ale z zaangażowaniem, okej?
Ty, a z kim my gramy w ogóle?
Ty, dwa mecze z rzędu nam dali. A zaje... Weź idź to przełóż. Zapytaj się, czy się zgodzą, no.
Ty, a boisko A? Które to?
<laughs> Nie wiem, no skąd mam wiedzieć, no. Gdzie jest piłka? A!
Panowie, co jest? Nie męczcie się, zaraz gramy!
A, ale widać, że siadająca, siadająca jest, nie? O, inaczej będzie chodziła. Dobra, panowie, za chwilę gramy. Pełna koncentracja, nie masz siły, schodzisz, okej? I zmieniamy się, jak mamy piłkę, okej?
Wszyscy razem!
Wszyscy razem, tak jest.
Dawaj!
I jak nie masz komu podać, wy... na out. Podaj do tyłu, dobra? Dobra, a po ile my gramy w ogóle? Panowie, pokażcie się, no nie ma z kim grać, no nie ma z kim klepki zagrać. Głowa do góry, patrzcie, patrzcie! Wal z dużego palca, z dużego palca wal! O! Nie, ja nie wchodzę, nie. Ja wejdę, jak będzie potrzeba, no. Grajcie, grajcie, dobrze wam idzie. Nie sam, nie sam, nie sam, podnieś głowę, podnieś głowę, jestem, jestem, ej! Graj, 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 graj!
Ty, tamten jest dobry grajek, co?
Kręci nimi, widać, że wyżej grał gdzieś. Mają chłopa. Trzeba na niego uważać. Panowie, powrót! Mareczku, ale ty musisz wrócić, no nie może tak stracić, chłopie. Gramy. Aaaa! Co piszczysz, co piszczysz? Co się patrzysz? A das ist Fußball, ja. Tak się zdobyła mistrzostwa, ja. No graj, co się patrzysz? Chcesz się bić? Chcesz się bić? No chodź, no chodź.
Dobra, panowie, załatwicie to na zewnątrz.
Mareczku, Mareczku, ale musisz to trafić, no stary, no dokładasz nogę, no nic więcej, no żadna filozofia. Panowie, ale na ten czwarty mecz to ja nie wychodzę, nie, no ponaciągany jestem jak... Może lepiej nie wychodźmy z tej grupy, bo następny chyba o siedemnastej gramy, co? Ilu nas zostało w ogóle jeszcze?
Dobrze, już odpadliśmy.
Aaaa! Wiedziałem, że mi coś pier... No, Kaśka mnie zabije w domu. A! Dzięki panowie. Sport to zdrowie, jak to mówią, co? Zapraszam do szatni na małe co nieco.